Cześć! Witam Was serdecznie ponownie na moim kanale. Dziś z okazji zbliżającego się Sylwestra przygotowałam dla Was przepyszny pomysł na domową tortillę. Więc jeśli szukacie czegoś prostego, to właśnie ten przepis jest idealny, więc już teraz zapraszam Was na film. Do przygotowania takiej tortilli będę potrzebować piersi z kurczaka, kapusty pekińskiej, czerwonej papryki, czerwonej cebuli, ogórka, kukurydzy, pomidorów, oliwy z oliwek, placków do tortilli oraz przypraw. Ja użyłam czosnku granulowanego, soli, przyprawy do grilla, papryki słodkiej oraz papryki ostrej. Natomiast do przygotowania sosu, którego użyję do tortilli, będę potrzebować majonezu, musztardy chrzanowej, cebuli. Jeżeli nie przepadacie za dużą ilością cebuli, to możecie dodać połowę ogórka konserwowego, octu winnego, cukru, czosnku granulowanego oraz słodkiej papryki. A więc tak, w pierwszej kolejności przygotuję sos. Do miseczki nałożę majonez, następnie dodam czosnek granulowany, słodką paprykę, cukier, ocet winny oraz musztardę i wszystko wymieszam. Następnie w drobną kostkę pokroję cebulę oraz ogórka i pokrojone warzywa dodam do sosu i ponownie wszystko dokładnie wymieszam. Teraz przygotuję nadzienie do tortilli. W pierwszej kolejności w drobną kostkę pokroję piersi z kurczaka. Do piersi dodam oliwę z oliwek oraz wszystkie przyprawy, czyli słodką paprykę, czosnek granulowany, przyprawę do grilla, sól oraz paprykę ostrą i dokładnie wymieszam. Na rozgrzaną patelnię wrzucam przygotowane mięso i podsmażam, mieszając od czasu do czasu. Mięso odstawiam do przestygnięcia. Teraz czas na warzywa. Ja uwielbiam warzywa drobno pokrojone, więc pokroję kapustę na mniejsze kawałki, a następnie drobno pokroję paprykę, zielonego ogórka, czerwoną cebulę Do pokrojonych warzyw dodam kukurydzę. Pomidorki pokroję do osobnej miseczki, ponieważ nie chcę, aby rozwaliły się podczas mieszania sałatki, więc wolę plasterki pomidorów ułożyć na końcu. Teraz do warzyw dodam przestudzoną pierś z kurczaka, wcześniej przygotowany sos i wszystko dokładnie wymieszam. Teraz tak naprawdę zostało nam zwinięcie tortilli. Także na placek nakładam farsz, ułożę kilka plasterków pomidora i zwijam na początek boki, a następnie tortillę zawijam od dołu ku górze. I tak postępuję z każdym plackiem. Tutaj widzicie, wyszło 4 tortille, ale farszu spokojnie starczy na 8. Gotowe tortille wkładam do nagrzanego grilla i podpiekam do momentu, aż placki będą zarumienione. I proszę, tak prezentują się gotowe tortille. Możecie je spokojnie przekroić na pół, będą się lepiej reprezentowały na Waszych stołach. Mam nadzieję, że taka propozycja na sylwestrowy wieczór przypadnie Wam do gustu i że będzie Wam smakować. Z mojej strony to wszystko i oczywiście chciałabym Wam życzyć szampańskiej zabawy sylwestrowej i szczęśliwego nowego roku. Pozdrawiam Was gorąco i słyszymy się już w 2022 roku. Cześć!